Hejka. No, dzisiaj nagrywam troszeczkę modowania i robienia pierwszego na serwie atomowego rozszczepiacza. Jeżeli nie wiecie, jak on wygląda, to on wygląda w ten sposób. I przypominam, że na 200 subów planowany jest oczywiście konkursik. Więc jakby ktoś tam chciał, czy siłę miał, to może, to może wbijać na serwer, subować. Więc to tyle w ogłoszeń. A my przejdziemy do właściwego materiału. Co my potrzebujemy do tego? Atomic Alloy. Atomic Alloys, że tak się zaśmieję. To my. Dobra, to sobie klikniemy R. To tak, to jest właśnie crafting tego. Żeby zrobić to, potrzebujemy tego. Czyli robimy wzbogacony stop. Tylko problem w tym, że mam diament teraz w tym. Więc raczej nic nie zrobię. A jeżeli nic nie zrobię, to muszę wykorzystać diament. A żeby wykorzystać diament, to potrzebuję czegoś, co mi to zużyje. Albo kurde go skuć. Po prostu tak to robię, bo wygodniej. No to tak, teraz potrzebujemy troszeczkę zrobimy ich na zapas. Bo zawsze, kurde, przyda się trochę więcej tych akumulatorów. Chociażby do cubów i innych takich pierdół, które będą nam potrzebne. No i tutaj mamy już zrobioną naszą kartę przetargową, że tak powiem. No i tutaj mamy już węgiel, nie? I weźmiemy sobie ten węgiel, myślę, przepalimy po prostu w maszynce. Niech się po prostu robi. Tutaj mam 24 sztuki, bo akacjową jak zwykle przepaliłem. No i tu już się ładuje baterię, nasycacz metali na razie nie pracuje, komora wzbogacenia też. Najpierw próbuję naładować mi górne, potem dopiero boki. Czekaj, to tak, jak to było? Najpierw ładuję górę, potem tą stronę, a potem tą chyba. Tak, jakoś tak to było. Dopiero komora wzbogacenia rusza. Dobra. Także tak jak widzicie, po prostu sobie wszystko funkcjonuje. Mamy tego skompresowanego redstone'a, którego rzucamy tu. Mamy 80 kamienia czerwonego. No, z jednego robimy więcej, więc się przydaje takie coś. No i teraz tak, mam tutaj trochę żelaza.
I robimy trochę tych cricketów, które będą nam potrzebne właśnie do zrobienia atomowego. Z tego co wiem, to chyba dwa były do tego potrzebne. Nie, cztery. A cztery do tego, dwa do baterii. Trochę redstone'a do obudowy. Czyli, że mamy już akumulator do tej maszynki. I tak, i teraz jak mamy ten akumulator, to teraz możemy, jak powiem, rzucić to tu, już naszykować po prostu surowce, które będą nam do tego potrzebne. Ale niestety to się da tylko z Tinkercraftem robić, żeby to tak działało ładnie. Dlatego chwilę poczekamy. Już po prostu sobie zaczniemy to budować. No i no dobra, także mamy tutaj po prostu rzeczy, które są nam potrzebne. O, w sumie to za to służyło. No i mamy atomowy rozszczepiacz. On sam w sobie jest słaby, to wiem na pewno, ale one-shotuje ogólnie większość, albo nawet i no wszystkie mobki z Minecrafta, chociaż widzę, że nie. A, masakra. Trochę mi tu uszkodził teren. Ale i tak był uszkodzony. No, on ogólnie nie bije obrażeń, jeżeli nie jest naładowany, więc po prostu trzeba go naładować. Także, żeby go naładować, potrzebujemy po prostu maszynę ze slotem, który nam to umożliwia. Czyli po prostu sobie te krikety tutaj wrzucimy. I tak, teraz o! No, widzę, że nawet się nie da tego tu wrzucić, ponieważ to nie jest... O, energię. To potrzebujemy energię. Dobra, widzę, że baterii też nie mam. No dobra. Także potrzebujemy jeszcze jakiegoś akumulatora i raczej Energy Cube'a. Energy... No, Energy Cube. No i mamy tutaj. Taki Energy Cube normalnie pomieści mi 2 miliony megajouli. Czyli robimy dwa akumulatory najpierw. O, przepis na akumulatory już poznaliście wcześniej, więc możemy się tym zająć. No to lecimy. Standardzik. No. Trochę jak zwykle przynudzam, ale no niestety. Czasami kurde zapominam, że jest potrzebne więcej rzeczy, żeby to w ogóle działało. Także zrobimy sobie najpierw 12. Niech sobie się robią. A my sobie pójdziemy po drewno.
Ale najpierw pójdziemy sobie creeperka upolować. No, prawie się nadał. To tak, teraz sobie drewno weźmiemy, żeby trochę jak zwykle było go w bazie. Bo nam jest potrzebne do zrobienia więcej naszych drewna i innych takich pierdół, które nam są potrzebne. Także tak to właśnie wygląda. Mamy tutaj jakieś drewno, które nam, że tak powiem, powinno być zbierane. A, w sumie racja. Niestety plugin na autosadzenie drzewa, że trzeba po prostu, że tak powiem, dopisać, z którego moda to jest. W sumie zapomniałem. I po prostu domyślnie pewno szuka po Minecrafcie, raczej w sensie po wanilii, czyli domyślnie z Minecrafta, zamiast na naszej poczciwej, na naszym poczciwym ogólnie modzie. Przez co, że tak powiem, to nadal nie chce masowo ten, a raczej autosadzić, więc po prostu nie sadzi. No i tak, i mamy tutaj nasze poczciwe żelazo. Tutaj już nam się krikety zrobiły, po prostu sobie poszliśmy, żeby nam nie było jakiegoś problemu. No i tak, chcemy sobie pomnożyć złoto. No to po prostu sobie, o w sumie, dobra, nie ma tutaj, że tak powiem, normalnej, że tak powiem, pulverizera, ale za to jest ten komora wzbogacania, która, że tak powiem, ma efekt podobny albo ten sam, co pulverizer. W sensie, tylko że niestety nie robi tego z czym tam? Nie robi tego ogólnie z naszym... Muszę sobie przypomnieć z czym. Nie robi tego samego z naszymi itemami. Znaczy w sensie nie robi tego samego z brukiem, co byśmy zechcieli, żeby efekt był zamierzony. Bo komorą wzbogacenia to chyba z tego co wiem, cofamy efekt sprzed stanu naładowania go w sensie tym. Muszę sobie przypomnieć, jak to się nazywało. Cofamy efekt po prostu bruk, no, zniszczenia bruku i po prostu na stone'a, nie? No tak ja po prostu czekaj, w sumie zobaczę, co w ogóle można zrobić z bruku w erce. W sumie.
Dobra. Bruk to wiadomo, że się tak krawci. To tak. Szukamy sobie... A w sumie kształtne wytwarzanie to też mnie nie interesuje. Mszowienie też nie. O, rozdrabniarka by mi zrobiła ogólnie. O, nasycacz. Fajne, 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 fajne. Podoba mi się. A tu co? Adventure Beam. Black user store liget quantity single type item. Aha, czyli po prostu to jest taki magazyn, który po prostu, że tak powiem, przechowuje jeden typ itemu. Przedmiotu w sumie. Money Infusion, Redstone Furnace, Pulverizer, Induction Smelter, Magma Cube. Do czego jeszcze mi wykorzystujesz? Slag Milla. Tu co się dzieje niby? A, Tinker. Chyba o to chodzi. Tak, tak, o to chodziło. Dobra, czyli że jedynie w pulverizerze mi to zadziała tak, jakbym chciał, żeby mi to zadziałało. W międzyczasie sobie ogólnie przetopiłem surowce. Znowu udało mi się zagadać. Dobra. No i tutaj mamy już... A dobra, trochę za dużo tego żelaza zrobiłem. Wybaczcie mi. Dobra. No i mamy dwa. Czekaj, to tak było chyba z tego co wiem. A jeszcze mi obudowa stalowa jest potrzebna do tego, żeby to zrobić. Dobra. To tak, na razie sobie te po prostu akumulatory odrzucę na bok. A, bo tak, z akumulatora. Co ja mogę zrobić z akumulatora? Elektryczny łuk, jakieś tam typy rzeczy. O, tak jak myślałem, żelazo mi jest potrzebne i trochę redstone'a, czyli mamy... Stal mamy na zbudowanie naszej poczciwej maszynki. Dobra, stal jest. Tylko jak zwykle trzeba wrzucić w pulverizer niestety naszą... Kurde. Płynny osmium jest. Ajajaj. Dobra. Z komory wzbogacania myślę, że sobie wezmę po prostu surowca. Ja po prostu rzucę do skrzynki, żeby sobie były. A my w tym czasie... Czekaj, co ja mogę zrobić w tym czasie? Komorę wzbogacania schowamy, tak jak mówiłem.
Łapką. Normalnie to byście nie mogli czegoś takiego zrobić, że to łapką zniszczyć, bo to jest ogólnie obudowa stalowa. A obudowy stalowe mają wytrzymałość żelaza, no troszeczkę więcej jak żelazo. Także powiem. To tak, schowamy to do skrzynki. No w sumie dobra, do tej skrzynki. I tak, i teraz weźmiemy sobie pulverizer, bo on mi jest bardziej potrzebny. Teraz on się trochę załaduje. No w sumie już się załadował. No i teraz możemy, kurde, kruszyć materiały, które mi są potrzebne. Czyli 4 sztuki piasku. Jeżeli mamy stalową budowę zrobić oczywiście. Myślę, że jeszcze Redstone Furnace zrobię, a potem, kurde, Smelter Factory. Czyli pozwala mi to na przepalanie 4 albo i nawet więcej przedmiotów na raz. Co jest bardzo, bardzo, bardzo fajne i przydatne w jednym ogólnie piecu. Przez to to nie jest ogólnie faktorówka coś jak tu, na ten pozór. Tylko już, że tak powiem, w jednym klocku mamy, kurde, mnóstwo tych fabryk. W sensie przetapia się, przetapia się, przetapia się. No i, że tak powiem, jest fajnie. Także no, także tak to wygląda właśnie z mojej perspektywy. No i oczywiście mamy już jakieś tam surowce, nie? I to teraz trzeba te szkło wykorzystywać, nie? No to mamy tutaj nasze szkło poczciwe. Tutaj sobie robimy domek, raczej w sensie nie domek, tylko okładamy to stalą. No i tutaj mamy stalową obudowę. No i tak, teraz potrzebujemy żelazo na obudowę, żeby to jakoś zabezpieczyć. Dwóch akumulatorów żelaza, tickety mi nie są na razie potrzebne, dopiero w drugiej części. No i budujemy to, co mi jest potrzebne w tej chwili, czyli oczywiście dwa akumulatory, dwie sztabki żelaza, posypać proszkiem i mamy takiego Basic Energy Cube. On służy do mobilnego przenoszenia energii w jakieś inne miejsce, czyli mamy tutaj przykładowo pokazuje mi, gdzie jest jego, że tak powiem, ujście energii. Ze wszystkich innych stron ta energia jest zabierana. A tutaj ogólnie energia jest oddawana, więc po prostu, żeby to dobrze działało, teraz weźmiemy sobie, myślę, tego nieszczęsnego generatorka prądu.
I tak, i teraz ogólnie, że tak powiem, kąsamy go tu i cała energia leci do cube'a. Chcemy naładować, więc no już mamy trochę naładowanego kilofa, ale no, jeszcze trochę niech się poładuje. My w międzyczasie pokażę Wam, jak zrobić u mnie na serwie stołniarkę, bo to ogólnie też jest. Czyli robimy dwa wiadra. Bierzemy ogólnie te dwa wiadra. Robimy tłok, piec. Dobra, tutaj jest piec. Tak jak to, o, w sumie dobra. Bez tego. Dobra, mamy piecyk. Tłok mi jest jeszcze potrzebny, to weźmiemy sobie trochę dech. No i tutaj ogólnie rzucamy tak jak teraz ogólnie ten układ. Dobra, mamy tłoczek. Dobra. I teraz potrzebujemy ogólnie dwa typy surowców, czyli pierwszym typem to jest woda, to co już zdążyłem wziąć, a drugim typem to jest ten. Dobra, to się niech ładuje. No, w sumie nawet się nie naładuje, bo nie ma energii do tego, żeby to ładować dalej. Dobra, także idziemy do kopalni z tym kilofem. Na trybie energooszczędnym to kopię standardowo, tak jak kilof, trochę nie. Ale no. Ale jeżeli chcecie ogólnie mocniejszych wrażeń, to wystarczyłoby, żebyście po prostu sobie zrobili. No i sobie schodzimy do tej kopalni, nie? Tak sobie poskakać trochę. Zaraz lawę znajdziemy. No i tak to właśnie wygląda ta sytuacja, nie? Że zbieramy po prostu surowce. O, widzicie, już się świeci. Po prostu do lawy doszliśmy. No i teraz sobie pobieramy jedno wiadro. No i mamy już wszystkie surowce, które są potrzebne do zrobienia na moim serwerze stołniarki. No i tutaj ogólnie, że tak powiem, już trochę mamy ułatwienie. Chociaż niektóre surowce jeszcze nie są dodane do tej maszynki. Kurde, będę się skryptem bawił. Znaczy, no, napiszę własny skrypt na to. Autorski tak zwany.
No dobra, tutaj jest jakiś ten ślepy zaułek. Dobra, tam się świeci, więc tam jest ogólnie wyjście na moją, że tak powiem, hacjendę. Po prostu tak sobie mówię. Dobra. No i tutaj ogólnie wchodzimy sobie na górę, tak jak to tutaj widać w załączonym obrazku. No i oczywiście po prostu do craftingów musimy się dostać, jeżeli chcemy zrobić tą stołniarkę. Także mamy tak, blok redstone'a jest jeszcze potrzebny, w sumie racja, którego nie skrafciłem. No to tylko dlatego, że mało miejsca jest na surowce, więc to tak, z tego co pamiętam, piston miał być tu, piec miał być tu. I tak, i teraz mamy tutaj ogólnie dwa wiadra i chyba 4 diamenty, z tego co pamiętam, były potrzebne do tego, żeby to zrobić. A 4 diamenty to chyba mam, albo i nie mam. Wow, to też kurde takie trochę wkurzające jak dla mnie, bo muszę latać do kopalni. No i przynajmniej pokażę wam, jak to kopię, nie? Dobra, mamy tutaj takie, no, dosyć szybko, nie? Po prostu używam, że tak powiem, wersji energooszczędnej, bo jeszcze nie mogę ładować tej broni tak szybko, jakbym chciał. Więc po prostu sobie kopę, jak powiem, standardowym tempem. Widzę, osmium mi cały czas leci. Akurat teraz, kiedy chcę diamenty. W sumie się nie gniewam, ale bez przesady. Super, kuper. Dobra. To tak, schowamy sobie te przedmioty może do tego, żeby po prostu te rudy uzbierać ostro. Bo mi się ogólnie przydadzą te rudy. No i tak, myślę, że tutaj można by było zrobić tą stołniarkę. Nawet ją zautomatyzować. Kolejny osmium. Złoto. Dobra. Chyba lepszym rozwiązaniem będzie zejść do kopalni i poszukać tych diamentów. Bo normalnie to bym już staka nakopał tych diamentów, ale ponieważ używam ogólnie wersji energooszczędnej tego kilofa, tak jak powiedziałem, to bardziej opala mi się iść na dół. Dlatego, że tak powiem, znowu sobie schodzimy na dół. <laughs> Takie, że tak powiem, trochę przekomarzanie.
No i oczywiście ten budynek, że tak powiem, jest zrobiony, że tak powiem, trochę na odpierdol, za przeproszeniem. Ponieważ oczywiście po prostu sobie zrobiłem taki budyneczek, a nie inny. Bo trochę czasu brakowało, trochę surowców, oczywiście to będzie rozbudowane, będzie ładniejsze oczywiście, obiecuję przynajmniej. Dobra, teraz tak, z tego co pamiętam, diamenty były gdzieś właśnie na tej wielkości geograficznej. Ciekawe, czy znajdę wcześniej ze stone'a, czy bardziej z no, naszych poczciwych rud na dole. Bo złota to na przykład pełno tu leci. Tak samo jak i czego tam? A, cyny w sumie. O, obsydian. Pam, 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 param, pam, pam. O, w końcu. W końcu mi poleciało to, co chciałem. No nie wierzę w to. Dobra. Czyli na ten mój wypad się skończył tutaj. Na razie, że tak powiem, więcej rzeczy mi tu nie potrzeba. Ale w sumie wywalę tą cegłę, bo mi nie jest do niczego potrzebna. Teraz zbiorę obsydian, bo obsydian mi jest trochę bardziej potrzebny, jeżeli mam zrobić więcej tych atomowych. Zwłaszcza mówię, że taka trochę okazja, jeżeli wbijecie po prostu na serwer, to po prostu dam wam po tym atomowym rozszczepiaczu, chociaż tak trochę... No, tylko że no, ja najpierw będę musiał go zrobić. To za wasze surowce, więc po prostu, że tak powiem, taka trochę okazja, trochę nie. Dobra, dam wam użyć tych maszyn. O, w ten sposób powiem. <laughs> Chyba że pod następnym filmem dobijecie, no nie wiem, z 20 łapek w górę. Wtedy dam wam za darmo. No i tutaj ogólnie wchodzimy z powrotem na górę. I tak, mamy te diamenty z powrotem, 4. No i tak, teraz co my tu robimy z tymi surowcami? Tak jak mówiłem, gdzie, where are you?
Dobra. A, w plecaku wszystko schowałem. Dobra, głupi ja. Przyznaję się do tego. Dobra. No, Crystal Ball, w sumie racja. Przecież on tu jest na serwie. Dobra. No, także mamy tutaj piec, tłok. O, w sumie, dobra, to było chyba tak, albo trochę na odwrót. Nie, tak to było. Z tego co pamiętam. Dobra, i teraz wrzucamy tutaj te nasze, że tak powiem, rzeczy. O, i mamy takie coś, co mi się bardzo przyda. Cudotwórstwo, że tak powiem. Dobra, no to tak, robimy sobie mini kopalnię, myślę, że gdzieś w tych rejonach. Bo tak, no. I tutaj po prostu będzie sobie stał. I sobie możemy tutaj już, tak powiem, jakieś tam surowce kopać. Dobra. Włączamy Rage Mode, to klikamy Shiftem. So fast. Widzicie to tempo niszczenia bloku? Po prostu chcę sobie zwrócić diamenty, więc po prostu sobie kopę. To nie jest na speed modzie, nie, nie. No dobrze. Myślę, że trochę surowców sobie pozbierałem. I mogę wreszcie zacząć upiększanie swojego domu ciąg dalszy, więc oczekujcie kolejnych odcinków, <laughs> że tak powiem. No dobra. Także jak widzicie, już nam się rozładował ten atomowy rozszczepiacz. Dobra, wrzucamy go tu. Standard. Okej, coś zrobiłem, tylko co ja zrobiłem? A, to. Dobra. Sorry, sorry, już w dobrym miejscu to stawiam. No to się ładuje oczywiście, bo tam już trochę energii <laughs> niestety zużyłem.
Oczywiście można tu też wymieniać baterie, więc jeżeli ogólnie macie akumulator naładowany, w sensie jakiś, to po prostu zostawiacie to w craftingu razem z tym naszym atomowym rozszczepiaczem. To chyba bateria z atomowego rozszczepiacza albo znika, albo się pojawia ogólnie w waszym ekwipunku jako rozładowana i gotowa do naładowania, więc po prostu można się o trawkę pobawić. O, no dobra. Także to tyle w wyjaśnieniach dzisiejszych. No. Także no. Przepraszam, że jak coś dzisiaj nie było odcinka. Będę się starał jutro wrzucić no, dwa. Dwa naraz, więc jeżeli ktoś jest nowy, to polecam zasubskrybować. Odcinki pojawiają się co 2 dni. Także to tyle. Siemanko, do zobaczenia w następnych odcinkach.